Cześć, mam na imię Łukasz. Dzisiaj zabiorę Was na wyprawę do lasu tropem, tropem i śladem y, zwierząt.
Jest wcześnie. Bardzo wcześnie. Ciężko było nam wstać o tej nieludzkiej godzinie, ale czego się nie robi dla pięknych ujęć i dobrego materiału. A ten odcinek zapowiada się wyjątkowo ciekawie. Naszym przewodnikiem będzie dziś Łukasz, którego mieliście okazję poznać w odcinku o ptakach drapieżnych. A umówiliśmy się w dość nietypowym miejscu.
Y, siedzimy w tej chwili na ambonie. Co prawda ekipa dzisiaj zaspała, y, ale mamy nadzieję, że y, uda nam się coś y, ciekawego zaobserwować. Najlepszy, najlepszą porą do obserwacji zwierząt jest, są pory albo poranne, albo pory wieczorne. Wtedy ta zwierzyna najbardziej się przemieszcza. No i wtedy mamy najwyższą szansę, największą szansę, żeby je jakby poobserwować, dostrzec. Stary, na terenie Starych Jabłonek no, występują praktycznie wszystkie gatunki, za wyjątkiem wszystkie gatunki spotykane w kraju, za wyjątkiem tam no, niektórych, tak, na przykład ryś nie występuje u nas i nie ma też daniela. A tak to występują wszystkie. Od zwierzyny płowej, od największych to łoś, którego jest coraz więcej, jeleń szlachetny, no i sarna. A oprócz tego drapieżniki. No, takim sztandarowym drapieżnikiem też coraz liczniejszym jest wilk. Wilk szary nasz, jest go coraz więcej i są takie osobniki, widać, że no, coraz mniej boją się ludzi, tak podchodzą bliżej wsi, bliżej wiosek. No i co? No i pospolitym, do tej pory pospolitym takim zwierzęciem też No, bardzo pospolitym był dzik, ale ze względu na A S F w ogóle praktycznie teraz jest niespotykany. Pojedyncze osobniki i to też nie wiadomo, czy uodpornione, czy po prostu jeszcze nie zarażone, ale populacja się naprawdę zdziesiątkowała. No, oprócz tych dużych, oprócz tych dużych sztandarowych yy, zwierzaków mamy yy, no, całą masę takich drobnych zwierząt. Od, yy, no już tam o tych o nornicach i ryjówkach nie będę mówił, ale yy, fajnym gatunkiem jest yy, drapieżnym jest borsuk, takim yy, naprawdę ciekawym. Yy, lis, jenot, yy, obydwie kuny yy, występują, występuje łosica, występuje gronostaj, występuje tchórz, no, lis oczywiście, lisa jest o, ogrom. W tej chwili przez to, że w ogóle jest wyeliminowana wścieklizna, to lisa, lisa jest naprawdę bardzo, no bardzo dużo.
No to już wiemy na co, a może raczej na kogo możemy natknąć się na polach, łąkach i w lesie. Ale zanim wyruszymy na poszukiwania, musimy poruszyć pewną fundamentalną kwestię.
Jaka jest różnica między tropem a y, śladem? Trop to jest odcisk łapy i y, jakby sposób poruszania się, a ślad, y, ślady to są, y, no to jest takie szersze pojęcie. Y, ślady błota na y, drzewie, y, y, ślady obgryzionego drzewa, y, ślady y, jakby pozostawionych jakichś resztek pokarmowych, y, y, pozostawione odchody. To, to są ślady, które pozwalają jakby bardziej precyzyjnie określić gatunek obserwowanego bądź tropionego przez nas zwierzęcia. Udało nam się znaleźć trop dzika. Taki trop, no może do, nie dość typowy, bo schodzi z górki, ale cechą charakterystyczną właśnie takiego tropu dziczego, odróżniającego go od zwierzyny płowej, jest to, że z tyłu zostawia odbite szpile. Po czym poznać, że ślad jest świeży? Po tym, że jest bardzo wyraźny. Wtedy, kiedy kontury są wyraźne, ostre kontury tego tropu, no wtedy no, z dużym prawdopodobieństwem, w zależności jeszcze to jest od pogody, ale z dużym prawdopodobieństwem możemy wnioskować, że to zwierzę przechodziło no, najbliższej, najbliższej nocy, no bo w zależności od warunków pogodowych, jak będzie deszczowa pogoda, to te tropy się rozmyją. Jak będzie sucho, no to ten trop się będzie utrzymywał dłużej, ale też te kontury się pozałamują się te kontury, jak się dobrze przyjrzymy, to No, widać, który jest świeży, a który jest jakby no, stary. Udało nam się znaleźć taki basen dla, dla zwierzaków, naturalny basen, w którym się po prostu zwierzęta kąpią. Tutaj mamy takie babrzysko, to jest takie kąpielisko po prostu jeleni, dzików, łosi, tych zwierząt, które lubią korzystać z takich miejsc. Nie ma tutaj takich charakterystycznych śladów, takich wyraźnie świeżych, wyraźnie widocznych, ale i na przykład jak dzik wykąpie się w takim babrzysku, w takim kąpielisku, to on wychodzi i żeby wytrzeć się, to po prostu ociera się, w, ociera się o, o pień drzewa. Po prostu grzbietem się wyciera i jeśli jest to drzewo iglaste, to ta sierść mu się tak skleja tą żywicą. Po prostu jest to taka do, dla niego dodatkowe zabezpieczenie przed komarami i gzami i po prostu wyciera się no, z tego błota, o, ociera się o to drzewo. I po wysokości tego, tego wytarcia, jak jest to na takiej wysokości do kolana, to tu był dzik, a jakby było to wyżej, to jeleń. Najprawdopodobniej, bo łoś to jeszcze wyżej.
A teraz zobaczycie chyba najpiękniejsze widoki w okolicy. Łukasz właśnie zabrał nas do miejsca, z którego można podziwiać krajobraz, zwierzęta i ptaki.
Na terenie nadleśnictwa mamy kilka punktów takich widokowych, których, z których możemy obserwować dziko żyjące zwierzęta. Tutaj jesteśmy akurat w moim leśnictwie na wieży widokowej, takiej typowo ornitologicznej. Nie ma dachu. To jest właśnie celowo, celowy zabieg, żeby można było swobodnie obserwować ptaki. I dodatkowo mamy widok na Dolinę Drwęcy, gdzie często możemy spotkać na przykład jelenie czy dziki.
Natrafiliśmy na ślad borsuka. To jest taki, no, taki charakterystyczny, w sensie charakterystyczny, że można go pomylić, no powiedzmy, z kotem, ale ślad kota jest taki, no, mały, a ten jest taki średniej, średniej wielkości i co pierwsze rzuca się w oczy, że jest taki wielopoduszkowy. Tutaj udało nam się zlokalizować borsucze, borsucze nory. Akurat tutaj borsuk odświeża tą norę i wykopany jest świeży piach. W taki właśnie charakterystyczny sposób rynny, że on jak po prostu tam kopie, to ten piach tyłem wyrzuca za siebie i tak się cofa, cofa, cofa i powstaje tutaj taka, no, charakterystyczna rynna taka. I tu mamy takie, borsuki w ogóle żyją w takich dużych kompleksach nor, one taki skomplikowany mają ten labirynt i często do tego labiryntu podłączają się też lisy. W ogóle to borsukom nie przeszkadza, wy wspólnie egzystują, tylko z tym, że nie korzystają z tych samych wejść, tylko jakby lisy zajmują jedną część tej, taki, takiego, takiego labiryntu, a borsuki korzystają z tego swojego aktualnie używanego.
Na ślady i tropy zwierząt można się natknąć zupełnie przypadkiem. Wystarczy mieć szeroko otwarte oczy i trochę podstawowej wiedzy. Dobrze też jest mieć na przykład lornetkę. Ale czasami trzeba się po prostu nachodzić. Tu w lesie nic nie przychodzi łatwo i na zawołanie.
Tutaj mamy taki ślad. Ślad pozostawiony przez zwierzę. Jest to samiec sarny, kozioł. On tego nie obgryzł, tylko zrobił to porożem. Podczas wycierania ze scypułu wy obdarł tą korę. Po prostu mają taką jakby taki sposób na wycieranie poroża, parostków, że po prostu one czemchają się o, o, no, o drzewka i niszczy. Po prostu on to zniszczył to drzewko. Przez to, że kora jest zdjęta tutaj z całego obwodu, to ta sosna no, obumrze. Już nie, ona nie, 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 no, nie urośnie w drzewo. No, jest to zniszczone drzewo. Tak samo tutaj są modrzewie i koziołki, sarny, samce sarn, sarny uwielbiają te modrzewie. Czemchać się o modrzewie. Podobnie jest z jeleniami i tu mamy Stary, co prawda, ślad, ale to już zrobił jeleń. Jest to na wyższej wysokości, on y, y, niszczy, y, jakby wyciera się o grubsze te drzewo, o grubsze y, modrzewie. Tak samo tu, co prawda to odbiło od dołu, ale tu był modrzew już taki, takiej średnicy, pięć do sześciu centymetrów i byk go, byk jelenia szlachetnego go po prostu, wycierając to poroże, no zniszczył go. I to też jest jakby, to też jest jakby ślad. Ślad pozostawiany po tych zwie-, po ty, po tej zwierzynie, że one tu mają miejsce bytowania, mają przejścia, lubią te miejsca i no, są tu, bytują. W poszukiwaniu tropów natrafiliśmy na bardzo ciekawy trop, na taki dość charakterystyczny. Wydaje mi się, że to jest wilka, dlatego że jakby po przejściu kilkudziesięciu metrów za tym tropem układa się, w, no sznuruje po prostu w jednej linii. I, i tu jest dwa, dwa te tropy, jeden duży, drugi mały, także prawdopodobnie szła samica z młodym. Jeszcze taką jedną cechą, jeszcze taką jedną cechą charakterystyczną jest chodzenie wilków, tylko to, to się przydaje jakby w warunkach śnieżnych i one tak bardziej robią to wtedy, kiedy jest pokrywa śnieżna, że chodzą, cała wataha chodzi trop w trop. Wydaje nam się, dlatego trzeba przechodzić no, jakiś dystans po tym tropie, ponieważ może się okazać, że tropem z jednego wilka nagle okazuje się, że tropimy sześć albo siedem. Po prostu mają taką cechę, że chodzą trop w trop. Osobnik idący z tyłu wchodzi po w ślady po prostu tego osobnika pierwszego.
O ile spotkać w lesie wilka nie jest łatwo, to chyba każdy z Was choć raz w życiu widział sarnę. I my mieliśmy to szczęście, bo natknęliśmy się na całkiem świeże tropy.
Tutaj mamy, mamy przykład, mamy przykład tutaj tropu sarny, bardzo takiego, no, najbardziej, najliczniejszego gatunku zwierzyny płowej w Polsce. Przy okazji, co o tym tropie możemy powiedzieć? No jest to taki najmniejszy trop, bez widocznych, bez widocznych tych szpil, także z dzikiem nawet małym nie ma, nie ma szans, żeby go pomylić. No, jest bardzo podobny do tropu jelenia, tylko z tym, że jest o trzy razy mniejszy.
No i przy okazji możemy obalimy, możemy obalić mit jakby sarny żony jelenia, bo sarna to jest oddzielny gatunek, jakby, który tworzy samiec sarny i samica sarny. Samiec sarny w takim żargonie łowieckim nazywa się koziołek bądź rogacz, a samica koza. A u jelenia mamy też samca, nie, samca jelenia szlachetnego, czyli byka, i yy, samicę, yy, czyli łanie.
Jak wspomnieliśmy na samym początku, odcinek zapowiadał się całkiem ciekawie. I chyba taki jest. Warto było wstać bladym świtem i móc podziwiać takie widoki i podążać śladami zwierząt. Wiemy więcej i to nas cieszy. A na koniec jeszcze parę słów od dzisiejszego przewodnika.
Na tym kończymy dzisiejszą wycieczkę po moim leśnictwie na tropach zwierząt. Mam nadzieję, że się Wam podobało, że pogłębiliście swoją wiedzę na temat jakby rozpoznawania tropów i gatunków. Jeśli Wam się podobało, piszcie w komentarzach, subskrybujcie, lajkujcie i dajcie dzwoneczek. A ja idę szukać dalej tropów innych gatunków. Cześć.